Mnie w głowie, prócz jednej, co lubi leżeć obok mnie. Plus jest tym, co, że ona ciągle się przytula, gdy nawet nie widzę jej, to czuję w sercu, jak z lodu jest podgrzany pulsem, to pisze bajoro, a ja ciągle do niej chcę, niezależnie od tego daleko jak jest, taka jest prawda, że kocham nie wątpienia, pierwszą lepszą, a tak obok nie chcę
leżeć lub pod kocem zbieram pieniądze na nasze wycieczki, choć miliony na koncie są dobre, dobrane, oparte o mnie. Słoneczny dzień wybieram, gdy jej jest zimno, to nie jest miło ani niej, ani mi, ani jej. Nie zdążę nawet wspomnieć, a ona, a gdyby jest błąd, to wspomnieć. Plusy z minusami są źle podłączone i robią sobie dobrze. Myślisz, że to seks, a to jest orgazm, zaczułe słowa szeptem jej na ucho ciągle zmysły, że było jej dobrze, bo dałem buzi jej naraz. Ani trzy, nie trzy, ani cztery, to trochę więcej lepsze mam myśli, gdy czasem nie odpowie, a to nie pogrzeb, lecz stypa, gdy jej nie ma, choć chciałbym skończyć z tym z mamodu. A to było boskie, ano seksualnie, a kadabra wała to robi głupota. Ona raz, dwa i trzy, znikam stąd, bo wiara wspomnieć o tobie. Po niej nie zdążę wyzerować, nie mogę się odłączyć, bo jesteś częścią mnie. A ja już nie wspomnę tobie, mówię ciągle, że wstyd nie śmieć. Za dużo pieniędzy, bo robię ciągle na koncie skład milionu jak w magazynach wszystkich razem łącznie. Zarabiam pieniądze za to, że jestem tu i po prostu zostać chcę. Ej, nie raz, dwa i trzy i znikam stąd, bo wiara wspomnieć o tobie. Po niej nie zdążę wyzerować, nie mogę odłączyć, bo jesteś częścią mnie, a już nie wspomnę. To mówi, że ciągle wstyd nie mieć za dużo pieniędzy, bo robię ciągle na koncie skład milionu jak w magazynach wszystkich razem łącznie. Zarabiam pieniądze za to, że jestem tu i po prostu zostać chcę. A nieraz w klubie tańczy ona, jakby była gwiazdą, w jej oczach błyszczy światło, jakby miała w sobie magię, jej uśmiech rozjaśnia całe to miejsce, każdy mężczyzna patrzy na nią z zachwytem, bo ona wie, jak sprawić, by każdy się zakochał w tej dziewczynie, która jest królową tego klubu. Jej kroki na parkiecie są pełne gracji, wszyscy zwracają uwagę na jej piękne ruchy. Jej energia wypełnia całą przestrzeń, ona wie, jak bawi się w tym klubie jak królowa.
I każdy chce być blisko niej, bo jest jak magnes. Ta dziewczyna jest jedyna w swoim rodzaju. Ona tańczy, jakby była gwiazdą, rozświetlona klub swoim blaskiem. Jej uśmiech jest jak promień słońca. Każdy chce być blisko niej, bo jest wyjątkowa. W klubie tańczy ona, jakby była gwiazdą. W jej oczach błyszczy światło, jakby miała w sobie magię. Jej imię krąży po ustach wszystkich, bo ona wie, jak sprawić, by każdy się zakochał. W jej tańcu jest coś niezwykłego i każdy mężczyzna chce być jej wybrankiem, bo ona wie, jak oczarować swoim wdziękiem.
Go. Ona tańczy, jakby była gwiazdą, rozświetla klub swoim blaskiem, jej uśmiech jest jak promień słońca. Każdy chce być blisko niej, bo jest wyjątkowa w klubie tańczy ona, jakby była gwiazdą.